<clears throat> Cześć, witajcie z tej strony, jestem Michał Podługąca, a w tym filmie y, będzie recenzja myszki Bloody J dziewięćdziesiąt pięć po około czterech lat użytkowania jej. Może to dużo, może to mało, <clears throat> nie wiem. Mm. Ale wiem, że są niektóre plusy, a są, jakby to powiedzieć, minusy. Wszystko opowiem. Nie będę w tej grze mega tryhardował. Chcę po prostu yy, yy, chcę po prostu sobie wam opowiedzieć o tej myszce. Jakby ktoś się zastanawiał, czy ją kupować. Nie jest, jest ona dość wytrzymała, ale ja wam nie wiem, czy to usłyszycie, ale ona skrzypi cała. Więc można tu tak lekko powiedzieć, że jest ona zrobiona z plastiku. Ojeju, powiedziałem, że nie będę tryhardować. No trudno. Czekajcie. Yy, kabel jest taki, że... Sorry, że dźwięk talerza, jak słyszycie. Yy, ale się cały jakiś wygiął troszkę, bym rzekł. <laughs> Nie umie, nie umie robić yy, drag clicka, jak widzicie. Nie wiem, czy słyszycie, ale robię tego drag clicka i nic się nie dzieje. Butterfly nawet, nawet. Ja nie umiem klikać, dlatego <laughs> czasami mi to lepiej wychodzi, czasami gorzej. Yy, myszka ma R G B. Jest to jakby podświetlenie, coś takiego. Świeci się yy, dolna część myszki i górna, jakby scroll. Jakby ktoś nie zrozumiał, to jest to kółko do... No... Myślę, że zrozumiecie. Okej. Ma ona pięć tysięcy, yy, ponad pięć tysięcy D P I. Też nie wiem, czy to mało, bo ja się... Yy, no nie wiem. Ja mówię wam O, widzicie, jak ten drag click działa. Niby działa, ale nie działa. Ale to w sumie wywalone, trzeba grać. O! Yy, nie, a tak serio? To z tej recenzji już bym mógł was nie męczyć, bo nie wiem, kupię sobie pułapkę. Yy, powolne kopanie. Co by sobie tu kupić? Jakieś laderki. Ja nie jestem dobrym graczem, więc jak ktoś miał tą myszkę, to może też, albo ma, to też może się wypowiedzieć. Jeżeli chce. <laughs> Ojeju, ale ze mnie dobry leder clutcher. No dawaj, wybuchaj mi beda, ja mam to gdzieś. O. A, a dobra, ale mi się pomieszało. <laughs> No, nie mogę. Zapomniałem, że... Ajaj. Dynamiczniej chyba będzie, jak zrobię tak. Oho. Oho. No dobra. Takie trochę luźne Bedwarsy, trochę wam o tej myszce opowiedziałem. Nie wiem, czy będę zmieniał. Raczej, no, na razie nie. Albo nie wiem w sumie, tak szczerze. Ona jest strasznie taka śliska i ja na przykład nie mam nałożonej na niej taśmy, a znaczy, bo większość ludzi wydaje mi się, że robi drag clicka do różnych takich budowań. Jakichś mostów czy coś. Przynajmniej jak oglądałem na YouTubie, tak ciągle wspominam o, o tym YouTubie. Ale z tego powodu, że jesteśmy na YouTubie. Ym. Aha, pułapka aktywowana. Wywalona. Tak szczerze.
Mm, ja... Żółty jest? Rozczarowanie. Zaraz zobaczymy, kto się rozczaruje. Pewnie ja. Bo jestem mega słabym... O. O tym mówiłem, że jestem mega słabym graczem. Skąd ja to wiedziałem? Oh man, co ja? No, siedem sekund. pięć, cztery, trzy, dwa. Jezu, po co ja wydawałem te wszystkie... W sumie to na tyle by było z tej recenzji, bo nie wiem, co ja wam jeszcze mogę opowiedzieć o tej myszce. Yy... O. To Fireballka. Dobra. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu. Jest tu? Zginął. Nie wiem. Mnie zaraz tu gdzieś niemile zaskoczył. Aha. Spadł? Nie. Kurde. Dobra, ja się cofam. Ja wolę w bazie. Dobra, mam pomysł. Knockbastikiem! O. O. No i pyk. Pod koniec odcinka mm, akurat sobie wygraliśmy. Dzięki za oglądanie. Cześć i pa!